Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj test aparatu, test kamery, test wszystkiego związanego z nowym telefonem Xiaomi Mi 9T Pro. Zapraszam serdecznie do oglądania odcinka. Sprawdźmy jakość z latarką nagrywania. W domku jest dość ciemno. Full HD 60 klatek. 4K 60 klatek. I takie próbne nagranie w 60 klatkach Full HD. Zobaczymy, jak stabilizacja idzie. Z bliska, naprawdę bardzo blisko można, idealnie łapie tą ostrość przepięknie po prostu. No i przejdźmy się po działce. Zobaczmy, jak stabilizacja. Kawałek pobiegnę. Jak z tej strony. No dla mnie to jest bajeczka po prostu. Bajeczka. I przednia kamera jest Full HD w 30 klatkach. Zobaczmy, jak stabilizacja. Pobiegnę kawałek. Jak jakość. Tak, pod światło zobaczymy. Tak, ze światłem. Pyk. Przejdę się teraz na spokojnie. Dla mnie ta jakość nawet przedniej kamery jest bardzo dobra. Ale jak dobra, to już wy musicie ocenić. No pod słońce to wiadomo, ale tutaj rewelka.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, Anywhere you say, anywhere.
No dobra, trochę testów, trochę urywków porobiłem. Napiszcie, bardzo Was proszę, w komentarzach, co myślicie o tym telefonie, o jakości nagrywania, jakości zdjęć, jakości dźwięku, co bardzo ważne. A właśnie, jeszcze dźwięk, to zaraz coś zaśpiewamy i proszę Was po prostu o szczerą opinię, bo dla mnie to jest przepaść między starym telefonem a tym, co teraz będę nagrywał. W ciemnym garze w barze nagle piwo drży. Czy to tyranozaur, czy to burza grzmi? Gdy na barze setka słychać ciężki krok, dupa jak basetla i przekrwiony wzrok. Jak lekarskie piłki obok piersi pierś, nogi jak sarenka, taka na nich sierść, wąsy jak Sobieski i czosnkowy dech. Każdy ząb to kolor i pirata śmiech. Chłopaki się chowaj, ta nadciąga Adelaida.